Dlaczego lód jest taki śliski? Bo się topi? Nie do końca. Pod stopą tworzy się mikrowarstwa wody. Działa jak naturalny smar. Nawet przy -10. Nacisk wyciska ultracienką warstwę wody. Ostrze łyżwy zwiększa ciśnienie tysiące razy. Ta warstewka ułatwia poślizg. Powierzchniowe cząsteczki trzymają się luźniej. Ruch dodaje tarcia, które dogrzewa film wodny. Im szybciej jedziesz, tym łatwiej ślizg. Chropowata powierzchnia zwiększa tarcie. Gładko, ślisko. Matowo, stabilniej. Klucz: nacisk, powierzchnia i odrobina ciepła. Bieżnik tnie film wodny i daje przyczepność. Kolce omijają poślizg, wgryzają się. Sól obniża temperaturę topnienia i kontroluje warstwę. Ale nadmiar wody, znowu ślisko. Przy skrajnym mrozie łyżwy wciąż działają przez nacisk. Za to chodzenie bywa wtedy łatwiejsze. Szczotkowanie lokalnie zmienia film i tarcie. Krawędzie łyżew kontrolują ślizg i hamowanie. Mikrowoda jest niewidoczna, ale robi robotę. Teraz już wiesz, skąd ta śliskość. Nie tylko topnienie, lecz nacisk i tarcie tworzą smar. Mikrowarstwy wody, taki naturalny smar. But ją przerywa. Łyżwa ją wykorzystuje. Proste, a sprytne. Lubisz takie ciekawostki? Zostaw suba i leć dalej.